Dzień dobry, witam Was serdecznie. Kolejny dzień, kolejna praca, kolejny temat. Tym razem będzie to nowy blat do stołu kuchennego. Lidka zapytała się, czy może bym odnowił ten stary blat, który mamy, a ja pomyślałem, że no dobra, co jakiś czas warto coś wykonać również do domu, prawda? No i będzie to właśnie blat, który zrobimy. Mam trochę takiego materiału grubszego, jak widzicie tam na półce, wiązu. I to jest naprawdę przepiękny gatunek, taki oliwkowo orzechowy, można byłoby powiedzieć. Więc ruszamy z akcją. Widzieliście te pierwsze rozcinanie wstępne najczęściej robimy pilarkami ręcznymi. To jest, wydaje mi się, że najprostsza metoda do tego wstępnego rozkroju. Po co przez maszyny przepuszczać jakieś elementy, które są ewidentnie uszkodzone? To odcinamy, zostawiamy całą resztę, która się nadaje i tyle. Czyli brzegowanie, a później praca przy przykładnicy wzdłużnej, żeby zrobić w miarę równoległy element. Więc pilarka, pilarka, pilarka i tu spędziliśmy trochę czasu. Widzicie, tych listew coraz więcej się tam już na podłodze pojawia do pocięcia, więc będzie opał, będzie ciepło w zimie, tak? Oprócz chrustu, który nam niektóre osoby radzą zbierać, ale pomińmy ten przedziwny temat. Dobra, teraz wyrówniarka, czyli Arek pokazał zbiór na płasko, później na sztorc i mamy dwie powierzchnie referencyjne, które są do siebie ustawione pod 90 stopni i można dwie kolejne powierzchnie już rzucać właśnie na grubościówkę, dzięki czemu robi nam się idealny prostokąt, tak? Czyli mamy wszędzie kąty 40, 45, no tak, Jarek jeszcze śpi, kąty 90 zachowane i to już będzie się nadawało do klejenia. Więc tutaj wykorzystujemy maksymalną szerokość desek, ile się da. Nie kombinujemy z cięciem węższych elementów, co też czasami się tak robi, ponieważ te węższe elementy mniej pracują. O, Sati się wita. Teraz szykujemy to do klejenia <clears throat> i pomyślałem tutaj przy klejeniu, że warto byłoby dodać jeszcze elementy łączące te elementy. Elementy łączące elementy, tak, czyli kołki, ponieważ dzięki temu nie będą one nam klawiszowały w momencie klejenia. Nie chciałbym później tego jakoś bardzo, bardzo szlifować, a zobaczcie, iskra w ruch, tam było ustawione na 20 mm, Powiercone, wbijamy kołki. To jest najtańszy sposób świata, żeby połączyć elementy i żeby one między sobą na tym kleju nam nie tańczyły. Więc całość w prasę. Tych otworów było całkiem sporo i tutaj też pierwszy raz pracowaliśmy tym pozycjonerem przy tej iskrze w ten sposób. Spisało się elegancko, wszystkie otwory pasują. Piękna sprawa. Więc całość w prasę, dużo kleju. Robimy to w miarę szybko, czyli Arek tam smaruje powierzchnię, ja smarowałem kołki, wszystko w prasę, dociskamy na maksa i zostawiamy na noc. Tak naprawdę trzeba policzyć, że 3-4 godziny przy tej temperaturze to już wystarczy, a jeśli chcemy to już szlifować i obrabiać dalej, no to wystarczy jeden wieczór, jedna noc i mamy materiał gotowy do dalszej obróbki. Tutaj mamy długość coś ponad 1,5 metra, więc te trzy ściski, one już wystarczyłyby może, ale od przybytku głowa nie boli. Dodałem jeszcze dwa. I teraz kwestia desek zamykających, ponieważ można byłoby blat zostawić w takiej postaci, jak zrobiłem, ale pomyślałem sobie, że skoro ma być to ładne i eleganckie, to dodamy jeszcze te deski właśnie zamykające na końcach i z tym jest już więcej pracy. Więc najpierw wyznaczyłem, odkąd dokąd ma być gniazdo, bo zrobimy to naprawdę, naprawdę dobrze. Czyli <clears throat> bardzo długie gniazdo, albo szerokie, można powiedzieć tak, jeśli patrzymy w drugą stronę, czyli głębokość, myślę, że chyba tam gdzieś koło 60-70 mm na prawie całą szerokość tej deski. I tutaj specjalnie to ujęcie zrobiłem, bo zobaczcie, jak dużo siły trzeba, to ramię jest prawie metrowe, a mimo tego dwoma rękami wciskam. Tutaj dłutuję dłutem 16 mm, więc naprawdę było co robić. No i przy tej operacji spędziłem, no myślę, że z pół godziny lekko na dwóch deskach. I jak to teraz połączyć? Połączymy to na dwa kołki, które będą umiejscowione mniej więcej na środku tych desek właśnie zamykających i one będą wbite od spodu. A tutaj widzicie jeden otwór i ten otwór przechodzi przez gniazdo i około 5 mm jeszcze wchodzi ten dolny, czy górny element tak naprawdę to będzie. Czyli ten kołek będzie przechodził i zahaczał o ten drugi element. I teraz widzicie struk, bardzo malutki struk ręczny i zbieram Właśnie, tu będzie widać wszystko. Zbieram tak, żeby na środku pojawiła się szczelina. Jeśli ktoś nie oglądał wcześniejszych moich prac przy blatach drewnianych, no to myślę, że dla Was to będzie ciekawostka. Dlaczego się to robi, zaraz Wam to pokażę dokładniej przy kolejnej części filmu. Dobra, teraz już formatuję sobie ten blat docelowo, tak jak będzie miał być zrobiony. Tutaj widzicie jedną pomyłkę. Nie powiem co. Bystre oko zobaczy, a innym nie powiem. W każdym razie ta pilarka ma opcję założenia frezu, czy też no chyba tak, frezu regulowanego zamiast tarczy pilarskiej. Ale tak się zastanawiałem, czy to kombinować, czy też nie. I w końcu mówię, dobra, nie będziemy kombinować, nie będziemy zmieniać, tylko chwilę się pobawię z nacinaniem tego czopa, który teraz właśnie wykonuję. I w sumie nie wiem, wiecie co, musiałbym kiedyś sprawdzić, ile czasu zajmie przezbrajanie maszyny, bo tutaj mamy teraz cięte tarczą, która ma żas 3,2 mm. Widzicie, co się dzieje? Takie coś nam powstaje. Versus frez, który chyba wchodzi chyba około 12 mm. Więc no myślę, że gdybym wykonywał tych blatów więcej niż jeden, to na pewno przezbrajanie maszyny i założenie frezu by się opłaciło. No nie wiem, może kiedyś zmierzę czas i będę wiedział wtedy dokładnie, ile czasu na to potrzebuję. Teraz kolejna operacja to skracanie tego czopa z boków, ponieważ on no, nie chce, żeby był od końca do końca. Zrobimy chyba około 3-4 cm będzie on skrócony. Piły japońskie w ruch, czyli tutaj Arek tnie wzdłuż, ja tnę w poprzek i czop będzie skrócony. Akcja błysk, tutaj nie ma co się szczypać. Oczywiście uważamy tak, żeby nie dojść do tej krawędzi samego blatu, no bo tam musi być to idealnie czyste przez całą długość. Ale się uwijamy, nie? No, to jest mile. Praca w dwójkę przy takich tematach to na pewno przyspiesza robota się i teraz kwestia dopasowania tego, ponieważ tutaj mieliśmy tak, dłutowane było dłutem 16 mm, W tym momencie było około 17, nawet troszeczkę więcej, sam czop, więc strug ręczny oczywiście, tutaj nic nie kombinujemy innymi maszynami i całość możemy nabijać tak, żeby idealnie weszła. No i teraz widzicie od razu tą szczelinę na środku. Ta szczelina oczywiście będzie się sama zaraz dociągała, zobaczycie. Wiertło 12, to samo, które używałem. Przenosimy środek otworu na czop i teraz odbijamy całość. Mam odznaczony właśnie środek tego wiertła. Zaznaczamy, gdzie to dokładnie jest i jeszcze, żeby wzmocnić to połączenie, czy też wzmocnić siłę dociągania, to przesuwamy jeszcze środek tego otworu dosłownie o włos, no to jest milimetr, dwa, wypadałoby zrobić testy i tutaj przyznaję się, ja nie robiłem tego dla tego połączenia konkretnego i to nie do końca mi się później udało to, co miałem w głowie, ale zobaczycie co i jak. W każdym razie mamy zaznaczone te otwory, które mam wywiercić, czyli środek otworów. Wiertarka w rękę i wiercimy tutaj, bazując na pilocie wiertła i zaraz będzie gotowe. Możemy to wszystko składać do kupy tak zwanej. <laughs> Tak jest. Używamy tutaj kołków dwunastek bukowych, które są zaostrzone z jednej strony, tak żeby wchodząc w to gniazdo ominęło ten występek czopa, a później weszło już w docelowe miejsce. No i tyle. I zabijamy to wszystko razem. Ucinamy. Można byłoby tu się jeszcze, słuchajcie, pokusić nawet o minimalną ilość kleju na, jak to powiedzieć, na samym środku materiału i również ten środek tego głębokiego czopa można, czy gniazda bardziej, gniazda można dokleić, ale tutaj tego nie robiliśmy. Później oczywiście piła formatowa i docinamy sobie te elementy wystające. Można byłoby to zrobić piłą ręczną, ale wiadomo, mamy formatówkę, stół długi, więc korzystamy z maszyn. I sprawdzamy wymiar, jest ok. Zostanie kwestia krawędzi tych narożników stołu. A tutaj zdecydowałem, że jednak zrobimy to, chyba to jest 30, czyli frez z łożyskiem. Korzystam z szablonu, później szablon na bok i szablonem teraz już jest dla nas kawałek ten wyżej drewna, który jest już wykonany. To jest najprostsza metoda, idzie to migiem. 4 narożniki i mamy temat zakończony. Teraz kwestia szlifowania. Tutaj w sumie mogliśmy jeszcze to zawodować, tak? Czyli zmoczyć drewno, tego nie robiliśmy. Szlifowanie wstępne, później zgrubne, nie, inaczej, <laughs> zgrubne, później coraz dokładniejszym papierem i zakończone było na papierze chyba 220, przynajmniej z góry i z boku. Dół 150 spokojnie wystarczy. I kwestia oleju, i tutaj olej się pojawia, to jest taka powiedzmy tradycyjna chińska receptura i efekty pracy tym preparatem myślę, że naprawdę są miłe dla oka i dla ręki również. No i oczywiście zwróćcie tutaj uwagę na zmieniający się kolor tego wiązu. Teraz wychodzi oczywiście ta bajka tradycyjna i świetna sprawa. Od ciemnych brązów do jasnych elementów, do części jakichś takich wpadających w zielony, jakieś fiolety. Super, super gatunek drewna. Tyle w temacie tego blatu kuchennego. Myślę, że on posłuży naprawdę wiele, wiele, wiele lat. 40 mm litego drewna. Nawet cokolwiek by się tu nie wydarzyło, zawsze można to zeszlifować i położyć kolejną warstwę oleju i to naprawdę posłuży tutaj lata, jak nie pokolenia, można powiedzieć. Temat myślę, że znowu bardzo dokładnie objaśniłem, jeśli chodzi o te deski zamykające. Super dobry pomysł na takie Estetyczne wykończenie blatów. Polecam, naprawdę polecam. I zawsze będzie tutaj to drewno się rozszerzać i kurczyć. Tutaj będzie czasami go brakować, czasami będzie go więcej, ale ma tak być właśnie. I wiąz, jeszcze kilka słów o wiązie. Generalnie widzicie to usłojenie. Jest naprawdę bajkowe. Ciemne, jasne, jakieś zielone, brązowe. Świetna sprawa, polecam. Można powiedzieć, że generalnie wiąz jest takim gatunkiem bardziej do stosowania na zewnątrz, bo on się nie boi wilgoci, ale jak zrobicie to w domu, żaden problem, będzie właśnie tak kolorowo i bajkowo jak tutaj. Tyle. Dzięki, subskrypcje, lajki, komentarze. Za wszystko będę wdzięczny z Waszej strony i widzimy się w kolejnych filmach już niedługo. Szykujemy, naprawdę na wakacjach będzie się dużo działo. Na razie, cześć.